Panie prezesie, dzisiaj dużo było mowy o bezpieczeństwie żywnościowym, więc takie pierwsze pytanie, które trzeba wyjść, czy Polska jest bezpieczna w tym zakresie?
Zdecydowanie Polska jest bezpieczna pod kątem bezpieczeństwa żywnościowego, ponieważ mamy nadprodukcję dobrej jakości produktów, które dostarczamy nie tylko w Polsce, w Europie, ale i na całym świecie, więc pod kątem samej prostej definicji bezpieczeństwa żywnościowego to spełniamy wszystkie kryteria. Mamy produkt, mamy konsument, konsumenta stać, żeby go kupić i do tego jest to w dobrej jakości ten produkt, więc podstawową definicję spełniamy. Oczywiście bez, bezpieczeństwo żywnościowe nie jest nam dane na zawsze, ponieważ można je łatwo utracić bądź może być zagrożone. To przez czy jakąś sytuację globalną, problemy eksportowe, czy tak trywialną rzecz jak cena. Ceny rynkowe mogą spaść, co może spowodować zmniejszenie rentowności nie u nas, ale na przykład u rolnika, a przez to zmniejszenie produkcji. A zmniejszenie produkcji to jest mniejszy podaż, a mniejszy podaż generuje też problemy. Więc musimy się nastawić, żeby utrzymać nasze bezpieczeństwo żywnościowe na zwiększaniu podaży, zwiększaniu produkcji, zwiększania, zwiększaniu możliwości produkcyjnych i dywersyfikacji tej produkcji.
Oczywiście też dużo Pan wspominał o tym właśnie, że te ceny mogą być dużym problemem dla rolników, a bez ich rozwoju cała branża może podupaść, że ten rynek rolny, znaczy głównie mleczarski, bardzo trudno odbudować. Jakby Pan mógł troszeczkę tutaj rozwinąć ten wątek.
Ceny mamy globalne. Nie mówię tu o produktach podstawowych, to co widzimy w sklepie, czyli twaróg, ser, jogurt. To tam są ceny w miarę stabilne. Są wahania miesięczne czy roczne, ale są w miarę stabilne. Ceny za to globalne, tak zwanych commodities, czyli mleko w proszku, pełne, chude, czy to jakieś sery po prostu zwykłe, to, to są produkty światowe. Jeśli jest zawahanie na jakimś innym rynku, bądź rynek się zamyka, bądź jakieś cła wchodzą, to automatycznie od razu odczuwamy. Rynek jest w ostatnich latach bardzo spekulacyjny. Wystarczą małe zawahania, a ceny i chęci zakupu albo nagle rosną, albo maleją. Więc ceny mają bardzo duże znaczenie. A jeśli ceny się nie zgadzają w przypadku eksportu, a w naszym przypadku sześćdziesiąt procent to jest eksport, więc jeśli ceny spadają, prędzej czy później może to dojść też do rolnika, z racji, że mleko jest eksportowane ponad czterdzieści procent w Polsce. Więc jeśli ceny u rolnika pójdą do dołu, jego rentowność spada, ceny energii i kosztów biurokracji rosną stale, niestety, ale rosną, To może powodować chęć po prostu zmniejszenia produkcji mleka. Niestety mleko bardzo ciężko się odbudowuje. Dużo farm się utrzymuje z racji, że z dawien dawna są utrzymywane. Takie małe stada poniżej pięćdziesięciu czy nawet poniżej stu, które są e, obsługiwane przez rodzinę. Po prostu rodzinne farmy e, często niewiele potrzebują, żeby zrezygnować z tej produkcji. Mało kto tworzy nowe stada. Na szczęście stada duże rozwijają się bardziej. Stąd tendencja wzrostowa w mleku. Z roku na rok minimum te trzy procent rośnie mleko w Polsce. Jest to ewenement y, y, europejski, ale to z tego trzeba się cieszyć, ale nie ma co liczyć na nowe gospodarstwa, tylko na wzrost istniejących.
Oczywiście po ostatnich temperaturach też trzeba zadać to pytanie, jaki wpływ zmian klimatycznych ma na nasze bezpieczeństwo żywnościowe.
E, ogromny ma wpływ. E, od sam, samej produkcji, że tak powiem, czy ziarna zbóż, no to tu się nie wypowiem za dużo, ale na wydajności e, krowy to jak najbardziej. I parametry mleka zdecydowanie. Nim cieplej, tym jest wszystko trudniej. Krowa może i daje na przykład więcej mleka, bo ja może wyjść na zielone pastwisko, zjeść zieloną trawkę, ale to parametry wtedy są słabsze, czyli tłuszcz i białko. Na szczęście z roku na rok e, świadomość gospodarzy jest coraz większa. Dobrze wiedzą, co mają zrobić, w jaki sposób modernizować swoje obory, swoje gospodarstwa i z roku na rok białka i tłuszczu, tych podstawowych elementów, na których nam zależy, jest w litrze mleka coraz więcej. Kiedyś standardem było białko powyżej trzech, teraz powyżej trzy przecinek trzy to jest standard prawie, że. Nie mówię oczywiście wszędzie, ale to się już robi standard. Więc nim cieplejsza pogoda, tym, tym biednym zwierzętom jest trudniej. Po prostu jest gorąco. Im się też nie chce.
Wspomniał Pan, że na takie małe zmiany mogą powodować duże wahnięcia na rynku, a tych zmian i tych niepewności mamy jednak w ostatnim czasie dość dużo, już wracając do pandemii sprzed kilku lat, czy wojny w Ukrainie. Jaki to ma wpływ? Jak sobie z tym rynek radzi?
To jest bardzo duży problem. Małe wahnięcia, małe spekulacje, małe nadpodaże bądź małe braki rynkowe generują duże, duży chaos. Bardzo duży chaos. I tak samo to jest przede wszystkim eksport. Przede wszystkim to są eksporty bądź duże sprzedaże dziesięć tysięcy ton na przykład na Afrykę. Takie kontrakty są tam standardem. Więc brak jakiegoś asortymentu automatycznie powoduje, że dużo firm handlowych na przykład szuka tego produktu. Jak szuka, to automatycznie generuje to wzrost ceny. Więc jest to rynek bardzo wrażliwy, mlecza-, rynek rolny ogólnie jest bardzo wrażliwy, ale mleczarski przede wszystkim. U nas jest też sezonowość produkcji, jest ta niepewność związana na przykład z pryszczycą bądź innymi chorobami, więc dużo czynników wpływa bardzo szybko i dynamicznie na zmiany rynku, co mm, utrudnia handlowanie. Jedyną rzeczą bardzo dużą, która z perspektywy rolnika jest ważna. Oczywiście zawsze jest cena ważna, bo to zawsze pomaga, zawsze jest miła, ale stałe odbiory. Wszystkie mleczarnie duże w Polsce, naprawdę wszystkie duże mleczarnie w Polsce nie pozwolą sobie i nigdy nie potraktują rolnika w ten sposób, że nie odbiorą mleka. Codziennie bądź co drugi dzień jesteśmy zawsze u rolnika i zawsze odbieramy od niego mleko. Zawsze ma wypłatę do dziesiątego, więc to są bardzo ważne elementy. Tak, może wpłynąć mniej trochę na te konto, ale zawsze jest gwarancja, że my zapłacimy, zawsze odbierzemy mleko. I tutaj mogę powiedzieć w imieniu grupy Polmlek, ale i wszystkich topowych polskich spółdzielni, my jesteśmy akurat firma prywatna, większość to są spółdzielnie, że każde mleko od rolnika będzie odebrane, nieważne jaka sytuacja będzie gospodarcza, nieważne, że nie będzie sprzedaży tych produktów, typu na przykład mleka w proszku, my wyprodukujemy na stan i to będzie nasz problem, który razem będziemy walczyć, ale razem go rozwiążemy.
Mhm. Podczas panelu też dużo było mowy o konkurencyjności. Pan wspomniał, że sześćdziesiąt procent państwa to jest eksport. Podczas panelu padła też bardzo ciekawa fraza, że mamy mniej polskich produktów za granicą niż polskich turystów. Czy państwo też napotkają problem z taki, taką barierę wejścia na zagraniczny rynek?
E, U nas eksport to są produkty częściowo przemysłowe, też konsumenckie, ale tak mniej zauważalne wprost, więc w naszej branży ciężej to powiedzieć, bo nasze produkty bądź półprodukty są wszędzie. Nasze mleko w proszku idzie do czekolady, na przykład do potentatów typu Wedel, typu Nestle, więc tam nasze produkty są i są na całym świecie. Może nie widać naszego loga, ale nasz produkt tam jest, więc y, y, eksport u nas stanowiący prawie sześćdziesiąt procent, on będzie tylko rósł przez następne inwestycje, przez y, też chęć dywersyfikacji produkcji i now-, zdobywania nowych rynków zbytu. Tu nie chodzi mi tylko o kraje, ale różne nowe branże. To dobrym przykładem jest u nas laktoferyna. Jest to jedno z białek mlecznych, które w normalnym procesie produkcyjnym jest po prostu marnowane, jest u, um, ulega degradacji, nie ma swojej funkcjonalności. My będziemy przed procesem obróbki tradycyjnej pasteryzacji mleka, będziemy wyciągać te białko, odpowiednio delikatnie traktować i te białko będzie mogło później być użyte w farmacji czy w drinkach jakichś specjalistycznych, bo to ma zastosowanie ogromne, od zwykłego polepszenia zdrowia po naprawę komórek, po przyspieszenie leczenia jakichś oparzeń. Zastosowania laktoferyny są ogromne, a tylko ros-, rosną i zapotrzebowanie na nie rośnie.
To jeszcze skupmy się na chwilkę na tych barierach, które ograniczają możliwość inwestycji, rozwoju i zapewnienia tego naszego bezpieczeństwa żywnościowego. Wspomniał Pan, że najważniejsze jest to, żeby nie przeszkadzać rolnikom w rozwoju. Jakie są największe ograniczenia dla rolników obecnie?
E, na pewno dezinformacja, na pewno straszenie najróżniejszymi problemami, biurokracja. Tu mam na zie-, na myśli Zielony Ład, który sam w sobie koncepcyjnie jest bardzo dobry. My od wielu lat y, Idziemy w tą stronę bezpośrednio w, w tych tematach, na które mamy bezpośredni wprost, czyli w samych naszych zakładach. Przez inwestycje w O Z E, przez inwestycje w biogazownię, gospodarka obiegu zamkniętego, każda wod-, żadna kropla wody u nas się nie marnuje, co tylko prawo pozwala, żeby wykorzystać jeszcze raz, wykorzystujemy, czy to w procesach mycia, czy innych technologicznych, więc to u nas jest standard. Jest to też związane ze zmniejszaniem kosztów, bo jeśli coś kosztowo się opłaca, no to dlaczego tego nie robić? To są proste akurat elementy.
E, więc jakby pan jeszcze mógł rozwinąć, jakie są te bariery dla rolników, na przykład wielkości gospodarstwa rolnego, o tym też było dużo mowy podczas paneli.
Rolnik ma wiele barier, wiele problemów. Są to typowo ludzkie sprawy, na przykład e, e, rolnik, który jest na wsi od nastu lat, od dziada, pradziada, na przykład ma nowego sąsiada, który może być problematyczny, który nie pozwala mu się rozwijać, e, ileś metrów obory od jakichś innych e, zabudowań. To są takie trywialne rzeczy, które są może mało problematyczne, ale robią się coraz większe. Więc takie proste rzeczy są bardzo dużą barierą. E, Coraz mniejsza liczba osób chętnych do pracy na roli, tym bardziej zwierzęcej. To jest też bardzo duża bariera, ale tutaj należy przede wszystkim stawiać na pomoc w tych branżach. Może mniej kija, więcej marchewki. Namawiać rolników na nowoczesne metody hodowli, które są mniej inwazyjne, które bardziej dbają o środowisko, które potrzebują może mniej pracy ludzkiej w stylu roboty mleczarskie. Te technologie są w Polsce od wielu lat i są coraz bardziej popularne i się opłacają, więc barier jest dużo, ale staramy się z rolnikami pracować, żeby im pomagać. E, Najbardziej według mnie im by się przydała też stabilizacja na jak największej liczby rzeczy. Mają stałe odbiory od nas, przydałyby się jakieś inne gwarancje, na przykład w prawodawstwie, w stylu, że przez ileś lat mają spokój z tym tematem, albo z innym, że raportowanie, że środowisko, a co chwilę słyszymy jakieś nowe pomysły. Na szczęście ostatnio ich jest trochę mniej, są deregulacje na szczęście, ale każda taka plotka generuje zmartwienie i powoduje, że ten rolnik coraz częściej myśli o rezygnacji z upraw.
Oczywiście wspomniał pan o technologii, jaka jest ważna, która może być tym czynnikiem, który będzie wspomagał i rolników, i całą branżę rolno-spożywczą. Więc trudno nie zauważyć, że państwa firma w ostatnich latach zainwestowała aż miliard złotych w technologię transformacji energetycznej. Jakby pan mógł troszeczkę o tym opowiedzieć.
Nasza strategia rozwoju w wcześniejszych latach była przez przejmowanie innych mleczarni i w ten sposób się rozwijaliśmy. W tej chwili staramy się robić to bardziej organicznie, przez inwestycje.
W tym i następnym roku wydamy około miliarda złotych na inwestycje związane głównie z technologią i jednocześnie ze, z odnawialnymi źródłami energii. Dla nas to idzie w parze, bo jedno i drugie jest nierozłączne i to nie chodzi o trendy, to chodzi o oszczędności, to chodzi o racjonalne podchodzenie do środowiska, to chodzi o odzyskanie i wykorzystanie wszystkiego, co jest możliwe. Więc my stawiamy na duże wydajności, ale i nowe produkty, bo widzimy, że prostym produktem już się nie przebijemy. Niską ceną, niestety niektóre kraje mogą, mają mieć potencjał, żeby być tańszymi od nas, więc stawiamy na wyspecjalizowane produkty. Przede wszystkim z pierwszej kolejności to są produkty proszkowe z zwiększoną zawartością białka, typu białko właśnie W P C, które dodajemy też do naszych produktów, ale i kupują od nas potentaci, czy to odżywek białkowych, czy to produktów specjalistycznych, gdzie ważne jest zwiększenie zawartości białka. Nie tylko roślinnego, które często jest tańsze, ale także zwierzęcego, które ma bardzo dobre właściwości. Także stawiamy na produkty na bazie tłuszczu, czyli masła, mle-, śmietana, czyli masło. Na szczęście mit niezdrowego masła, złego cholesterolu coraz bardziej jest, ludzie są coraz bardziej uświadomieni, że to jest mit. Cholesterol jest potrzebny, oczywiście w ograniczonym stopniu, ale jest potrzebny. Białko jest potrzebne do normalnego rozwoju, tak samo jak i tłuszcz właśnie. Więc my mamy już bardzo dużo masłownie, eksportujemy masło zarówno świeże i, i mrożone, produkujemy tak zwany A M F. Nikt nie wie, co to jest, a to jest po prostu masło klarowane. Po prostu tłuszcz, który ma dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek osiem procent w sobie tłuszczu, a zero wody. Idealnie nadaje się do smażenia e, i jest przy tym zdrowy, więc e, takie produkty. Myślimy nad następnymi i będziemy robić następne e, projekty, projekty typu badania i rozwój, może z N C B R-em na przykład. E, Będziemy dalej frakcjonować białka mleczne, dalej frakcjonować tłuszcze e, zwierzęce, bo to są trendy, w które chcemy i musimy iść i widzimy na nich rentowność. Przede wszystkim na nich.